Halo, halo, już do was idę, czekajcie. O, dobra. Podłączałem sobie tego, mikrofon jeszcze, mikrofon. Telefon do ładowarki sobie podłączałem sobie. Jeszcze ustawię tylko, wiecie co? Nie, tutaj jest to nie to. Start i lecimy. Dobra. Halo, halo, siemano, to znowu ja. Dzisiaj jest 1 czerwca 2019 roku, jest sobota, jest 20:30, kontynuujemy, a raczej zaczynamy granie w Neo Scavenger, to znaczy w Pathfinder, nie zna, to nie Dragon Age, to też nie Dragon Age, to jest Codename, jest wielki napis. Codename Panzers, faza pierwsza. Kultowa gra z serii Panzer, a raczej Codename Panzers. Bo jest druga część i też trzecia część i będziemy je odgrywać, mam nadzieję, że wszystko się uda. Tak, ja chcę... Muszę wczytać i rozpocząć. A nie, dobra, chyba będzie. To wszystko robiliśmy. To jest na czas, trochę misja, kawusia jest, wszystko jest. Tak, kontynuujemy granie w Panzera. Nic ciekawego u mnie dzisiaj nie ma, duszno u mnie jest, ale nie będę otwierał okna, bo muzykę będzie słychać z dni mojego miasta i mnie kurwa copy strike'a zajebią za muzykę. Tak, przede wszystkim. Co tu ten? Wymieniamy pojazdy. Ja się nie wiem, czy... <laughs> Ja bym chciał widzieć zasięgi, jakie te czołgi mają. W sensie... Czy to ma większy zasięg niż tamten? Na pewno ma więcej tego, zmiana pojazdu. No bo niby to jest ten, to z tego samego jest, nie? Że to jest działo samobieżne i tamto też jest działo samobieżne, nie? Na pewno pójdzie tu. Zastąp. Zastąp. Jakbym zmienił w to. <clears throat> Dobra, wiecie co? Weźmiemy, zrobimy. Bo to jest, no kurwa, no. To jest czołg. To jest działo samobieżne. No i to też jest działo samo. A tutaj mogę. Nie, działo przeciwpancerne. A to działo przeciwpancerne, czyli to jest działo samobieżne, a to już nie jest działo samobieżne, tylko przeciwpancerne. I na czym to polega? W czym jest różnica? Nie chciałem tego kupować. Dobra, ale zobaczmy. 75, 13, 70, 13 to ma karabiny, to 50, aha, że to jest więcej, nie wiem. Nie wiem, na czym polega różnica.
Dobra. Wszystko mamy, co potrzebujemy. Potrzebowaliśmy dużo czołgów, z tego co pamiętam. I rozpoczynamy misję. O, na razie niech tak będzie właśnie, jak jest. Mogę tu przyspieszyć? Mogę. Dało się.
Panie poruczniku, Rosjanie wysadzili most.
Fahrzeug meldet sich. Vorwärts in Richtung Zielpunkt. Vorwärts in Richtung Zielpunkt.
Okay. Los, Bewegung. Vorwärts in Richtung Zielpunkt.
Die Fahrt kann losgehen. Vorwärts in Richtung Zielpunkt.
Los, Bewegung.
Vorwärts!
Albo nie, ty wy tutaj stójcie, wy się wycofajcie.
Ich warte auf Anweisungen. Bewegung!
Ja? Und nun?
Dobra, wy pojedziecie już.
Ich warte auf Anweisungen.
Dort werden sie mich nicht entdecken.
Befehl? Los, Bewegung! Hier, Herr Kommandant. Also, los geht's!
Okay.
Und nun?
Na co czekamy?
Sniper ist bereit.
Wiecie, co tu robię? Chcę od razu pojechać tą ekipą już do tego.
Wie lautet die Aufgabe, Kommandant?
Ja?
Atakują nas!
Die Fahrt kann losgehen.
Ich warte auf Anweisungen.
Vorwärts, Kameraden! Bewegung!
Wie lautet die Aufgabe, Kommandant?
Bin getroffen! Vorwärts in Richtung Zielpunkt. Okay, okay.
Szeroko niech wyjadą.
Wie lautet der Befehl? Vorwärts in Richtung Zielpunkt. Ich warte auf Anweisungen. Los!
Wie lautet der Befehl? Los, Bewegung!
Los!
Und nun? Wie lautet der Befehl?
Befehl, die Fahrt
Szeroko jedziemy, ja tak na razie do momentu, aż te 3 minuty nie miną, aż nie dojedziemy tam, gdzie mamy dojechać, to trochę się skupię jednak na grze. Z uwagi na to, że wiecie, że no kurwa chcę to przejść.
Bin getroffen!
Okay.
Ich warte auf Anweisungen. Aufgabe klar. Vorwärts in Richtung Zielpunkt.
Also, los geht's!
Fahrzeug meldet sich. Bin getroffen!
Ja, schon unterwegs.
Wie lautet die Aufgabe, Kommandant?
Feind in Sicht! In Deckung!
Proszę, mi tu nie rozjebali zaraz czołgów.
Fahrzeug meldet sich.
Wie lautet der Befehl?
Und nun? Der Tod soll euch holen!
Gdzie ten naprawczy?
Herr Kommandant.
Sturm! Okay.
Bin getroffen!
Klar.
Befehl? Okay.
Ich warte auf Anweisungen. Fahrzeug meldet sich.
Jestem gotów. Wyruszamy.
Dobra, i moje ludki tutaj jeszcze są.
Los!
Wir befinden uns unter Beschuss. Los! Wer ist da vorn?
Unter Beschuss!
Na co czekamy?
Wie lautet der Befehl? Okay. Ziel im Visier!
Wyruszamy!
Ich warte auf Anweisungen.
Vorwärts, Kameraden!
Los, Bewegung! Fahrzeug meldet sich.
Die haben uns im Visier.
Aufgabe klar.
Dobra, tu coś nadupia w ten czołg jeszcze moje, co?
Vorwärts in Richtung Zielpunkt.
No właśnie.
Die haben uns im Visier. Sanitäter, hierher.
Ja?
Jestem pod ostrzałem!
Die haben uns im Visier.
Wie lautet die Aufgabe, Kommandant?
A.
Ustawiliśmy szpicę!
Und nun?
Attacke!
Wir haben viel Blut verloren.
Unter Beschuss!
Fahrzeug meldet sich.
Dobra, stop. Mhm.
Okay. Vorwärts in Richtung Zielpunkt. Hier, Herr Kommandant.
Nie mogę szerzej rozstawić, dobra.
Ich warte auf Anweisungen. Hier, Herr Kommandant. Die Fahrt kann losgehen.
A co tu są za jednostki jeszcze?
Hier, Herr Kommandant.
Ten i jeszcze ktoś tutaj był? Jeszcze te są, dobra.
Ja? Los!
Ja, bitte? Ich warte auf Anweisungen.
Befehl?
Oh, du hast mich entdeckt.
Attacke!
Ja? Los!
Do ataku! Ognia!
Werden beschossen!
Spacja. Gdzie jest ten nasz... O, tutaj jest.
Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Zu Befehl, Herr Kommandant.
Ja, bitte?
Moi ludzie to znakomici żołnierze.
Die haben uns im Visier. Hilfe! Ich bin bereit.
Wir werden angegriffen.
Los! Vorwärts geht's! Wir haben viel Blut verloren.
Fahrzeug meldet sich. Los, Bewegung! Los! Vorwärts in Richtung Zielpunkt.
Unter Beschuss! Zu Befehl, Herr Kommandant.
Vorwärts in Richtung Zielpunkt.
Wir sind schwer verwundet. Los jetzt! Und los!
Dobra.
Ich warte auf Anweisungen.
Tak jak mówię, na razie muszę się skupić bardziej na grze niż na gadaniu jakimkolwiek, bo
Und los! Ja? Los, Bewegung!
Aufgabe klar.
chcę jednak to przejść, a wiecie, a to nie jest pitu-pitu.
Wie lautet der Befehl? Ja? Also, los geht's!
Dobra, te czołgi od razu już wyślemy.
Ich warte auf Anweisungen.
Bo one tutaj się zaczną strzelać, nie?
Los!
Wie lautet der Befehl?
Czemu nam tak mało czasu dali, żeby to ogarnąć?
Vorwärts in Richtung Zielpunkt.
Atakują nas!
Hilfe!
Schon unterwegs. Feuer!
Trafili mnie!
Ja? Vorwärts, Kameraden! Los jetzt!
Trafili mnie!
Ich warte auf Anweisungen. Klar.
Bitte? Sturm! Befehl? Die Fahrt kann losgehen. Und nun? Okay.
Hier, Herr Kommandant. Ja. Okay, ja.
Die haben mich getroffen! Oh Gott, ich wurde getroffen! Feind in Sicht! In Deckung! Sanitäter, hierher!
Okay. Okay. Hier, Herr Kommandant. Die Fahrt kann losgehen.
Fahrzeug meldet sich.
Wir sind schwer verwundet. Gut gemacht!
Dobra, dobra, dobra.
Na co czekamy?
Befehl. Vorwärts, Kameraden!
Aha, dobra, dobra. Gdzie jest ten wóz cholerny naprawczy? Spierdala gdzieś na drugi koniec mapy.
Hier, Herr Kommandant.
Idź mi tu komendanta naprawię i jeszcze...
In Ordnung.
Co to są za tutaj? Wóz? Aha, i medycy i ci.
Wo sind die Verwundeten? Mein Arztkoffer steht schon bereit.
Also, los geht's! Ja? Also, los geht's!
Die Fahrt kann losgehen.
Vorwärts, Kameraden! Aufgabe klar.
Bitte? Schon unterwegs.
Bitte? Vorwärts in Richtung Zielpunkt! Befehl? Los, Bewegung!
Befil, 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 jojo.
Und nun? Schon unterwegs.
Schon unterwegs, dobra.
Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Los! Ja. Aufgabe klar.
Wer ist da vorn? Bin getroffen!
Schon unterwegs.
A, bo to nie są moje, okej.
Bitte? Also, los geht's! Los, Bewegung! Und Schuss! Wir werden angegriffen!
Los!
Okay. Feind in Sicht! In Deckung! Wir befinden uns unter Beschuss! Vorwärts, Kameraden! Bitte? Die Fahrt kann losgehen. Feuer frei!
Bitte. Und Schuss!
Angriff! Der Tod soll euch holen! Bitte? Werden beschossen! Feuer! Wie lautet der Befehl? Feind in Sicht! In Deckung! Wir werden angegriffen! Die Fahrt kann losgehen.
Wir werden angegriffen.
Okay, vorwärts, Kameraden! Feuer frei!
Wie lautet die Aufgabe, Kommandant?
Okay, die Fahrt kann losgehen. Wie lautet der Befehl?
Werden
O, zniszczyli mi czołg, zajebiście. O kurwa, to jest ten są.
beschossen!
Bewegung!
Ich warte auf Anweisungen. Vernichten!
Und nun?
Mhm, dobra. Też mi jeść tu już. Jeszcze ktoś tu, jeszcze jeden czołg został, dobra, to ty podjedź do tych.
Wie lautet die Aufgabe, Kommandant?
No i stracimy trochę jednostek i tak dalej, ale no niestety trzeba trochę poświęcić ich, bo...
Okay.
Hier, Herr Kommandant. Vorwärts, Kameraden!
Ja. Ziel im Visier!
Okay. Schon unterwegs. Aufgabe klar.
Unter Beschuss! Ich warte auf Anweisungen.
Aufgabe klar. Angriff! Schon unterwegs. Unter Beschuss! Los!
Dobra, wszyscy?
Bewegung!
Chyba powiem wam, że chyba się udało. Jeszcze zapiszę tylko.
Sicht! In Deckung!
Feuer frei! Also, los geht's!
Naprzód!
Angriff!
Wir befinden uns unter Beschuss!
Der Tod soll euch holen!
Wir werden angegriffen!
O, patrzcie, jedną gwiazdkę dostał.
Hier, Herr Kommandant. Schon unterwegs.
Zu Befehl.
Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Schon unterwegs. Bitte?
Okej. Chyba jesteśmy na razie w domu.
Vorwärts in Richtung Zielpunkt.
Wie lautet der Befehl?
Ich warte auf Anweisungen.
Bitte? Los!
Befehl? Los!
Und nun?
Aufgabe klar.
Jeszcze tylko poustawiam, wiecie, żeby wszystko dla pewności było.
Los, Bewegung!
Muszę uważać.
Ty mi tutaj zwiedzę do końca. Dobra.
W drogę!
Także 15 minut mi to zajęło wszystko. Żeby poogarniać.
Wie lautet der Befehl? Vorwärts, Kameraden!
Wie lautet die Aufgabe, Kommandant?
Straciłem jednego snajpera przy tym.
Bitte? Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Vorwärts, Kameraden! Vorwärts in Richtung Zielpunkt! Vorwärts, Kameraden!
No po co oni tak wjeżdżali na pełnej, skoro tutaj są i tak te...
Muszę uważać.
Są tory zniszczone. No tak kurde, trochę bez sensu ta misja jest, no ale trudno. Okej, co tam u was, ludziska?
Zaczynajmy!
Co tam u was? Ostatnio co z ciekawych rzeczy. Trochę porenderowałem rzeczy, w sensie filmów. Udało mi się spędzić wczorajszy wieczór. Miałem wczoraj nagrywać, ale powiedziałem sobie nie, wezmę porenderuję, bo mam za dużo filmów już nagranych i za mało porenderowanych. Więc cały wieczór spędziłem na tym i trochę odblokowałem jednak.
Wyruszamy!
Dzisiaj jeszcze wrzuciłem parę filmów, żeby... Dobra, ja to sobie tu jeszcze zbadam. Chociaż ja miałem tą opcję może tego, tą opcję, wiecie.
Okay. Also, los geht's!
Tę opcję, gdzie się po prostu nie ma się tego, mgły wojny miałem odpalić,
Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Zielpunkt unerreichbar. Befehl? Also, los geht's!
ale nie odpaliłem jej koniec końców jak na razie.
Ich bin bereit. Da vorn ist irgendwas. Los jetzt!
Okay. Also, los geht's!
Ja?
Dobra, on się z połowy tych wyprztykał.
Los, Bewegung!
Dobra, czy my zdołaliśmy... O, czekaj, czekaj, kurwa.
Hier, Herr Kommandant. Also, los geht's!
Coś tu był jakiś obrazek czegoś, coś jechało tu. Czy my zdołaliśmy zdobyć tutaj działo, czy nie? Czy wszystko całe ten, czy wszystko się skopściło,
Befehl?
Ja?
skiepściło?
Zu Befehl.
Ty, a ta ekipa też 5 osób ma tylko już dwie, to będzie jeździła w samochodziku po prostu.
Wie lautet der Befehl? Vorwärts, Kameraden!
Ty, była ikonka, że tu coś jechało.
Schon unterwegs.
A jest ekipa, ty.
Feind in Sicht! In Deckung! Schon unterwegs.
Okej, co tutaj jeszcze jest za... Aha, ten nasz wózek.
Wie lautet der Befehl? Also, los geht's!
Możemy zaczynać.
Dobra, z tego co widzę, to on tu nic nie wykrył, jo?
Zaczynajmy. Wyruszamy.
Dobra, to jeszcze przejeść tędy. A, Katiusze tu były. No tak, bo nas strzelały Katiusze przecież, nie?
Bewegung! Vernichten!
To jak on pojechał i ich nie zauważył? Tędy. Expię sobie postacie. Tak, znaczy te jednostki. Tak, i pozgrywałem, potem poprzegrywałem, ponagrywałem. Nie wiem, czy wczoraj coś nagrywałem? 30? Czy 1? Chyba nie, wydaje mi się, że nie. <clears throat> A może coś nagrałem, już nie pamiętam. Nie ma zresztą znaczenia aż takiego. Tak czy siak. Dobra, możemy uznać, że ta strona drogi jest jakby bezpieczna w miarę. Więc tutaj jest nasz czołg, więc jeszcze tutaj jeden postawię. No nawet tak gęsto jesteśmy rozstawieni jak na ten. Tylko jeszcze nasze nie pancerne, tylko samobieżne.
Wie lautet die Aufgabe, Kommandant?
Więc tutaj jest jedno. O, tutaj jest jedno.
Die Fahrt kann losgehen.
Samobieżne, no tak, samobieżne działo. Tutaj jest. Ale ono jest za blisko tego jednego, nie? O tego właśnie, tutaj się stanie.
Okay.
Tutaj o sobie stanie i tyle. I będzie. Tak, pan snajper. Snajper Esperite, dostałeś pierdyl, że tak to nazwę.
Dort werden sie mich nicht entdecken. Okay.
Autozapis, bardzo dobrze.
Możemy zaczynać.
Dobra, tutaj został wózek jeden.
Okej.
Dobra, i stanę tutaj na wszelki wypadek, gdyby coś się miało dziać, to z nim będę po prostu rzucał, jeździł w tej we w te.
Zapalaj silnik.
Zu Befehl.
Dobra, tych też. No trochę straciłem ludzi, bo nimi tutaj zraszowałem.
Und los!
W sumie dało się tutaj zraszować, ale wiecie, to chodziło o to, żeby tutaj wjechać i przede wszystkim zdobyć to miejsce, żeby oni mi tego nie zniszczyli, bo jak to by mi zniszczyli, to koniec. Dobra.
Oh, du hast mich entdeckt.
Snajpero.
Was denn?
Snajperer.
Los, Bewegung!
Tutaj ludków postawię.
Ja?
Tych, albo dobra, wiecie co, wy dalej strzelacie, to was wstawię tutaj w las.
Zu Befehl. Vorwärts, Kameraden!
Ich warte auf Anweisungen.
Karabinierzy. Pistolety maszynowe.
Bewegung!
Tutaj chodźcie.
Und los!
Hier, Herr Kommandant.
Wy się też gdzieś tutaj w tym zaczajcie i tyle.
Und los!
I rozstawione. Ok, na razie jest tak w miarę. Dobra, gdzie ten snajper mój ulubiony?
Wie lautet der Befehl?
Tutaj jesteś mój ulubiony snajperze.
Ich sehe dich, du siehst mich nicht.
Przede wszystkim musisz nam tyły popatrzeć, czy tutaj niczego nie zostawiliśmy, bo zrobiliśmy szybkiego rusha dosyć mocnego.
Dort werden sie mich nicht entdecken. Von dort aus habe ich alles im Blick.
Straciliśmy czołg 1, czy nawet 2. Na pewno więcej ludzi straciliśmy tym szarżą tą.
Ich muss noch etwas näher ran. Ich muss noch etwas näher ran.
No ale czasem tak jest na wojnie.
Von dort aus habe ich alles im Blick.
Więc musimy zbadać jeszcze nasze plecy, czy na pewno jesteśmy bezpieczni.
Von dort aus habe ich alles im Blick.
Potem myślę, że tak, obadam tutaj i będę patrzył, gdzie są ogólnie, będę go, wiadomo jak to działa, nie?
Ich suche mir ein neues Versteck. Ich muss noch etwas näher ran.
Czyli kichnę. Wiadomo jak to działa, czyli biegnę snajperem, patrzę, gdzie są wrogowie, wtedy podjeżdżam czołgami i ich rozwalam.
Dort werden sie mich nicht entdecken. Ich muss noch etwas näher ran.
Ale bardziej zrobimy to w stylu zbadam tutaj, czy jest bezpiecznie.
Von dort aus habe ich alles im Blick. Ich muss noch etwas näher ran.
Później tutaj gdzieś do tego pola zobaczę. Jak tutaj będą przeciwnicy, to no nie wiem, chyba będę po prostu ich podjeżdżał.
Von dort aus habe ich alles im Blick.
Po prostu na linii będę gdzieś tutaj próbował wszystkich wyczyścić.
Ich muss noch etwas näher ran.
Jakieś dwa czołgi sobie wybiorę, żeby mnie i może jedno działo samobieżne, które jeździ ten, żeby pojechało i zlikwidowało to.
Ich muss noch etwas näher ran. Ich suche mir ein neues Versteck. Dort werden sie mich nicht entdecken.
Tą linię będę tutaj trzymał. Tak, i potem jak tutaj wyczyszczę, to ruszę po prostu tak w lewo będę tego kosił i potem pojedziemy tu. Wiem, że to dosyć nielogiczne jest, bo bardziej chyba tędy by się taką można było, ale wiecie, tutaj jest przejście, bo to chodzi o zdobycie przejścia.
Ich muss noch etwas näher ran.
Tutaj jest jedno przejście, tutaj jest drugie przejście przez ten i my mamy ogólnie tutaj ozdobyć to miejsce, nie? I z tego co pamiętam, do mnie zła jatka będzie, bo dosyć sporo rzeczy, w sensie sporo czołgów i takich innych będzie, nie?
Dort werden sie mich nicht entdecken. Dort werden sie mich nicht entdecken.
Więc może być jatka, no ale zobaczymy jeszcze.
Von dort aus habe ich alles
Dobra, to jeszcze zapiszę menu, znaczy zapiszę menu i zapiszę, żeby mieć już taki zapis na ogarniętym, już na bezpiecznym jakby takim powiedzmy save'ie.
im Blick. Ich muss noch etwas näher ran. Ich suche mir ein neues Versteck.
Tak, pójdziemy i po prostu wzdłuż tej drogi popatrzymy jeszcze do pól.
Ich muss noch etwas näher ran.
Pola ogarniemy. Dobra, tutaj czysto jest.
Von dort aus habe ich alles im Blick. Ich suche mir ein neues Versteck.
Tak, a co mówiłem z filmami? Tak, filmy po prostu sobie sobie już tam po trochę filmów.
Ich suche mir ein neues Versteck. Dort werden sie mich nicht entdecken.
Panzery już poleciał pierwszy odcinek.
Dort werden sie mich nicht entdecken.
Pierwszy odcinek jest trochę skopany, bo pod względem, jeżeli chodzi o <laughs> jakość, bo tam <coughs> są ucinki po prawej i po lewej.
Ich suche mir ein neues Versteck. Ich muss noch etwas näher ran. Dort werden sie mich nicht entdecken.
Czy po prawej i po lewej, powinien pokazać.
Ich muss noch etwas näher ran.
No i trudno, nie? No niestety nie wiedziałem, że to tak będzie wyglądało, dlatego u mnie jest ekran po prostu był rozciągnięty, bardziej rozmyte było, nie?
Ich muss noch etwas näher ran. Von dort aus habe ich alles im Blick.
A wiadomo, no nagrania trochę inaczej to wyglądało.
Dort werden sie mich nicht entdecken.
Dobra, pójdziemy tym polem, tamtych jeszcze nie ruszymy.
Ich muss noch etwas näher ran. Von dort aus habe ich alles im Blick.
I dlatego tak to wyglądało, ale teraz co już tam były, to...
Ich suche mir ein neues Versteck.
O,
Ich muss noch etwas näher ran.
co już były pola, to były pola i pola.
Dort werden sie mich nicht entdecken.
Co już były te, co już były
Du wirst dich wundern.
Ich muss noch etwas näher ran.
Co już tam...
Ich muss noch etwas näher ran.
Kurwa. <clears throat> Czyli tutaj są pojazdy już, dobra.
Von dort aus habe ich alles im Blick.
Dwa te mniejsze czołgi.
Ich muss noch etwas näher ran. Von dort aus habe ich alles im Blick. Ich muss noch etwas näher ran.
Dobra, wiecie co?
Ich suche mir ein neues Versteck.
Przebiegniemy. <clears throat> Żałuję, że...
Ich muss noch etwas näher ran. Überraschung! Dort werden sie mich nicht entdecken.
Żałuję, że nie mam możliwości zaznaczania na mapie żadnym kolorkiem, żadnym niczym takim.
Dort werden sie mich nicht entdecken. Und du dachtest, du wärst sicher.
Chyba właśnie zniszczyłem
Dort werden sie mich nicht entdecken. Von dort aus habe ich alles im Blick.
moździerze i tylko ci goście z karabinem zostali, a ich mogę zdjąć z daleka.
Ich muss noch etwas näher ran.
O ile wstaną.
Ich suche mir ein neues Versteck.
Albo o ile ich zobaczę w sumie. Dobra, ja tak patrzę, że tak na razie to ci przeciwnicy są na poziomie jednego czołgu, nie?
Von dort aus habe ich alles im Blick. Ich muss noch etwas näher ran.
Z szybszą akcją z dwoma.
Ich suche mir ein neues Versteck. Von dort aus habe ich alles im Blick.
Dobra, dobiegnę to do końca, <laughs> jakby wiecie, już tam w tamtą stronę i...
Von dort aus habe ich alles im Blick.
To bardziej chodzi, to wykrywanie, ja wiem, że ono nie jest aż takie skuteczne, jeżeli chodzi o ludzi, bo czasem się ukrywają właśnie, jak na przykład snajper przebiegał i tam ich nie widział prawie, że, ale to bardziej chodzi o pojazdy, wiadomo, nie?
Ich muss noch etwas näher ran. Von dort aus habe ich alles im Blick. Von dort aus habe ich alles im Blick. Von dort aus habe ich alles im Blick.
Chyba jest logiczne, że bardziej chodzi o pojazdy, bo tu pojazdy mi coś robią niż czołgi same w sobie, znaczy niż ludzie sami sobie.
Von dort aus habe ich alles im Blick.
Mam jakiś moździerz może trochę podenerwować, albo jacyś, co mogą strzelać w czołgi przeciwnicy, ale to raczej nie jest aż takie groźne, żeby...
Dort werden sie mich nicht entdecken. Ich suche mir ein neues Versteck.
Chociaż jak dwie jednostki tych moździerzy się ustawią, to koniec może być też, jak się szybko nie zareaguje.
Von dort aus habe ich alles im Blick. Dort werden sie mich nicht entdecken.
A te jednostki też stają jak wryte i trzeba nimi dosyć mocno mikrować w pewnym momencie, bo na przykład dostają i nie podjadą tam, nie?
Dort werden sie mich nicht entdecken.
A na przykład moździerze jak strzelają do kogoś i im uciekną albo znikną, no to oni akurat już wtedy lecą, nie?
Dort werden sie mich nicht entdecken.
Już lecą tam dalej, więc moździerze, działa samobieżne.
Dort werden sie mich nicht entdecken.
Widzę, że zaraz koniec odcinka, trochę
Von dort aus habe ich alles im Blick.
zaniedbałem moich widzów, chociaż w sumie nie wiem. Chyba jesteście świadomi, co tam się działo, dlaczego nie komentowałem.
Ich muss noch etwas näher ran.
Czasami tak trzeba, co czy trzeba.
Dort werden sie mich nicht entdecken.
Czasami tak wychodzi bardziej. O. Dobra.
Dort werden sie mich nicht entdecken.
Tutaj są jednostki przy przejściu, jeden czołg widzę.
Ich suche mir ein neues Versteck.
Interesuje mnie, co tutaj jest. Dobra, ja myślę, że i tak północny...
Ich suche mir ein neues Versteck.
O, tutaj coś są jeszcze. O, są.
Dort werden sie mich nicht entdecken.
Widzicie, głównie jednostki chodzone. Ewentualnie pewnie jakiś czołg, jak podejdę, zobaczę tutaj jeszcze, nie?
Ich suche mir ein neues Versteck. Dort werden sie mich nicht entdecken.
O, snajperzy na przykład.
Du wirst dich wundern.
Pa, bum.
Ich suche mir ein neues Versteck.
Chodu, kurwa.
Von dort aus habe ich alles im Blick.
O nie, dostał od snajpera, już po moim snajperze.
Ich muss noch etwas näher ran. Dort werden sie mich nicht entdecken.
A nie. Jednak pobiegli tam, skąd dostali, a nie ten.
Ich muss noch etwas näher ran.
Bidny snajper.
Ich muss noch etwas näher ran. Von dort aus habe ich alles im Blick.
Dobra, ja tu skończę odcinek <clears throat> i zacznę nowy już, dopóki się jeszcze tam nic zbytnio nie dzieje, bo myślę, że teraz zacznę ruszać po prostu powoli jakimiś tymi jednostkami. Chociaż myślałem, no tak, no. Wezmę tak, dwa czołgi, ten mój, albo nie, wezmę ten generalski, gdzieś tutaj zostawię te dwa czołgi, wezmę z działu samobieżnej tego snajpera nieszczęsnego, no i może jakąś jednostkę tych o, żeby na wszelki wypadek zostali patrzyć.
Ich muss noch etwas näher ran.
Gdzie ci moi? Tutaj byli, nie? Medycy.
Von dort aus habe ich alles im Blick.
Ich warte auf Anweisungen. Die Fahrt kann losgehen.
Przydałby się nowy rozkaz. Zaczynajmy! Uruchomić silnik.
Albo wiecie co, niech oni tu zostaną jednak. Po prostu snajperem pójdziemy.
Ja?
Also, los geht's.
A wy co? Aha. O, a tymi możemy pójść. Dobra, tymi pójdziemy w sumie.
Und nun? Schon unterwegs. Also, los geht's. Bitte? Schon unterwegs.
Chociaż ten snajper lepiej widzi. Dobra, to wezmę ich tako, żeby stali, a tego snajpera jednak, żeby chodził.
Sniper ist bereit. Ich suche mir ein neues Versteck.
Vorwärts!
Fahrzeug meldet sich.
Ja? Die Fahrt kann losgehen.
Okej, dobra, bo miałem kończyć 2 minuty temu i kończę dopiero teraz, także do następnego, siemano.